Kukiełkowe pod tytułem Co słychać w lesie?
Co słychać w lesie? Występują
Łucja Hawka, Szymon Hinc, Ewelina Król, Arek Nowak, Dawid Starzyński, Kamil Szurka, Jakub Witierzewski, Patrycja Sokół i Jakubek Kukarciński. Las brzozową furtę ma, furta się otwiera, wiatr za furtą szumi gra, gości sprasza teraz. Gdy przebędzie zwierz, a ptak gwizdnie nutką miłą. My cichutko siedźmy tak, jakby nas nie było. Wyjrzał zając pod jałowca.
Cóż to za krzątanie?
To już jesień, jesień, miły panie, zbierz korzonki, zbierz kapustę i brzozową korę. Byś, zajączku, nie marł z głodu w tę zimową porę.
Ależ pszczółko, wszak zające, łowca mięsnych ptaków, nie szykujemy sobie żadnych jesiennych zapasów. Dokąd z rana wiosną pędzisz, miła ruda kico?
Nie mam czasu na rozmowy, dziś bardzo się śpieszę. Kopię dołek, w nim posadzę laskowy orzeszek. Trzeba zbierać już zapasy na zimowe ciężkie czasy.
Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek, a ja jestem rudy lis, ruszaj stąd, bo będę gryzł. O, pan zajączek, pocieszka, powiedz liskowi, gdzie mieszkasz?
A tu mieszkam w kotlince, przy młodej rąbince.
A jak ci się powodzi?
Pomalutku, byle tutaj kum lisek nie chodził.
Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka.
Igły jak sosny na grzbiecie mu wyrosły. Ma czarny, śmieszny ryjek, potrafi pokonać żmiję. Zjada tłuściutkie pędraki. Czy wiecie, kto to taki?
Wiecie? Kto to taki?
Nie.
Nie!
Nie.
Poszukuję mieszkania, pokoiku do spania. Najlepiej pod wykrotem sosny, tylko do wiosny.
Gdy zimowe przyjdą dni, zagrzebany w liściach śpi.
Grzyba?
Biegnie myszka po ściernisku, trzyma ziarnko zboża w pyszczku.
Trzeba zbierać okruszyny, by nie zginąć pośród zimy.
Nocka cicha, strzeż się, strzeż. Myszko, co tam czyha, wiesz?
Oczy takie ma jak kot i cichutki, miękki lot. Uszy chociaż skryte w puch, każdy nasz posłyszy ruch.
Słyszysz, myszko, dziwny krzyk? Do jamki mysznie się każda myszka schowa, to sowa.
O nie każdy lubi nocne spanie, jak ten borsuk wybrał na polowanie. To już ostatnie ciepłe dni. Od listopada borsuk śpi. Całe dnie i całe noce, dopóki wiosną ptak nie zaszczękoce.
Księżyc wzeszedł, gwiazdy lśnią, różne już zwierzęta śpią. W lesie będzie ruch do rana, bo poluje nocna zmiana.
Las brzozową furtę ma, furta się zamyka. Zapraszamy, przyjdźcie znów, nie trzeba kluczyka.
Ale.